Siemanko, z tej strony Alloc. A to miał być kolejny leśny vlog, ale niestety nie wyszło, bo zaczęło padać. Przyszła burza. No, teraz właściwie jeszcze może bym wyskoczył na chwilę na dwór, ale padają krople i nie chcę, żeby spadły na, na tutaj na, na telefon, bo albo spadnie na aparat, albo na ekran, będzie bez sensu, to wiadomo. No, więc nagram to w samochodzie. Mam nadzieję, że więcej już nie będzie w samochodzie, tylko raczej właśnie w lesie. Jak będę szedł albo jechał na rowerze, albo duszka. Zobaczymy, jeszcze też do niego się wybieram. No, a vlog generalnie miał dotyczyć tego, co, co teraz się dzieje na kanale i co się działo, co z harmonogramem i tak dalej. No, więc zacznijmy od tego, że przyszły wakacje. Mm, wiadomo, ja z Poznania wyjechałem do siebie, do Turku. Mm, tutaj już mam dużo mniej czasu na nagrywanie, więc te filmy, no gdybym chciał sprostać harmonogramowi, który sam zrobiłem, no to musiałbym pewnie poświęcać dużo więcej czasu na to, a że tego czasu nie mam, to nagrywam filmy jak lecą, czyli co w danej chwili możemy nagrać, to nagrywam, co nie możemy, to opóźniam po prostu. No sami wiecie, jak dawno nie było na przykład Ursus Power czy coś i w tej chwili jedynie nagrywany był nowy sezon. Oła. Nowy sezon, był nagrywany duszny survival, czyli coś, co nam szybko idzie z nagrywaniem, nie trzeba dużo ogarniać po odcinku i tak dalej. No, ale obecnie było tak, że jeszcze Duszek wyjeżdża na wakacje, znaczy na wakacje, jedzie na wieś i go nie będzie przez tydzień, więc teraz prawdopodobnie też będzie nawet opóźnienie z dusznym survivalem, bo mamy tylko dwa odcinki zapasu, czyli tam do dwudziestego trzeciego odcinka będzie. No i nie wiadomo co dalej, dopiero jak on wróci. No i sezon ten, który obecnie prowadzimy, czyli ten sezon ósmy już chyba to jest, no też będzie miał delikatny pewnie poślizg, jednego odcinka pewnie braknie w tym tygodniu. Zobaczymy zresztą też jak będzie, może nagram po prostu to z kimś innym, ktoś mu tam ogarnie coś na gospodarce, bo on ma swoją, nie chcę tam mu grzebać. Yy, no. Co tutaj więcej? Yy, a, no i co do harmonogramu, tak? Czyli harmonogram, yy, w tej chwili wyrzuciłem harmonogram z informacji na kanale i wstawiłem tam tylko taką notkę, że są wakacje i harmonogram nie istnieje. Wrzucam filmy tak jak popadnie. Co nagram, to wrzucam. Czyli na przykład teraz nagrałem vloga, wrzucę vlog. Jutro nagram nie wiem, albo dzisiaj nagram na przykład duszny survival jeszcze z duszkiem, no to wrzucę duszny survival. Jeżeli nagram Ursus Power, to wrzucę Ursus Power. Prawdopodobnie w tym tygodniu akurat gdzieś tak ze dwa odcinki Ursus Power się pojawią, no bo skoro nie będzie duszka, to nie będzie tych bieżących serii, więc będę musiał yy, szukać innych opcji, a że będzie czas wtedy na, na właśnie grę w Ursus Power, no to tam ze Spike'iem się dogadam i coś wrzucę. Yy, odezwał się do mnie Lufty, gdzie mamy zagrać razem, także prawdopodobnie u niego zagram jeszcze. Yy, może znowu pojawią się yy, odwiedzi- w odwiedzinach U, także mogę się u kogoś pojawić, także no, otwierajcie serwer jak najczęściej, zazwyczaj wieczorami, godziny dziewiętnasta, dwudziesta pierwsza, w tych godzinach zazwyczaj siedzę, w tym, w tych godzinach mam czas jedynie, żeby wejść, także w tych godzinach możecie otworzyć serwer. No i pewnie pojawią się znowu prezentacje, aż mi prysło tutaj od okna, bo mam uchylone okna i pada i mi prysło. No i właśnie będę miał teraz czas na to, żeby powrócić do prezentacji modów, które używamy. Więc ta seria też wznowię. Myślę, że dziś jest poniedziałek, no znaczy u mnie jest niedziela, u was jest poniedziałek w tym momencie, kiedy wrzucam to. Więc od tego właśnie poniedziałku zacznę wrzucać mody od nowa. No i to by było na tyle, także trzymajcie się, no i cześć!